Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. I dzisiaj ze mną jest?
Rexiss, cześć.
Tak, no i gramy sobie znowu Degroot Keepa, tak jak e, chyba dwa tygodnie temu w Pogadankach. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, bodajże.
Tylko dzisiaj ja sobie zagram Demoknightem. Jezus Maria, ile tam było tych Demonite'ów?
Yy, trzech, bo jednego zabiłem. Nie, nie zabiłem go.
Ile ty... Typek wziął sobie Ula Pula, wziął do tego e, tą tarczę, co ja mam i e, spadochronowego skoczka.
Francuski lotnik.
Tak.
<laughs> Oni grubaska z patelnią.
No co jest? Jaki on jest szybki. Dobra. O, mam jego głowę. Nice. Essa.
Ile?
Ech, muszę się wyleczyć i też idę.
O Jezu, chyba będzie to szybka gierka.
Nie mam pojęcia.
No zobacz, zobacz teraz na to. Na ostatni punkt u nas.
Dobra, mamy to.
Otoczyli mnie. Że ktoś są na murze.
Wiem, ja uciekam, przez to się wyleczyć i też wbijam tam.
W dużej ilości, uważaj.
I przynajmniej będę mieć tarczę. Okej, mam pięć głów. Jestem już nie do pokonania.
Nie przesadzaj.
<laughs> Ewentualnie jakiś spy nagle se wleci. No albo dwóch demonite'ów naraz. Można i tak.
No właśnie.
Nie no, sterburta, bo <laughs> nie umiem inaczej biegać.
Manewrować, tak?
Ta, manewrować. Wezmę sobie jeszcze Clyde Chmura.
O, u nich ten, jeden demo... U nich jeden demo ma tego. Ma U F O.
Ej, bo trzy demonite'y naraz wbiły nam. Pomocy.
Jestem na punkcie. Jest ich, jest ich pięciu. Dwa demonite'y.
Jezu, ej, jeden heavy tam jest z tym. Z duszą wojownika.
Ikoną.
O, ty, jeden z K G B. O, i, i jeszcze Spy. <laughs> Tyfy, za dużo ich tu jest.
Ła!
Kiedy się to zamknie?
Yy, jak teraz anulujemy punkt.
Anulujemy punkt. Spoko.
No w sensie rozumiesz.
O kurde, wybucha.
Dobra, czas na mojego medyka. No znaczy, musimy ich czymś ostrzelimy.
Yy, ja mam na razie cztery kile. Lol.
Co? W trakcie szarży mnie nagle zabił sobie. Nie no, Demonite'y nie są na mnie, tam jest za duży popłoch. Kompletnie nie wiem, co się tam dzieje.
Weź medyka jak ja, będziemy ich ostrzeliwać.
A może snajpera z łukiem.
Przy okazji będzie...
Wezmę sobie...
Ale nie, medyku, przy okazji, przy okazji będziemy leczyć.
O. Ze snajperem mam najmniej godzin w tej grze.
Ile?
Nie wiem, ale wiem, że najmniej, bo w ogóle nim nie gram, prawie.
Hmm.
Okej. Ktoś dostał. Dostał. Czemu nie dostał headshota? Wytwy. Było, że headshot i nie dostał. O.
Nie mam pojęcia, czemu mi tak ping nagle skoczył.
O.
Hmm.
Kurde, trochę na dół.
Jak, jak idzie strzelanie?
Co?
Jak idzie strzelanie?
Spoko. Akurat mam już dużo killi, tylko mi się strzały skończyły, muszę iść po nie.
Bo ktoś u nich gra soldem z planem ucieczki.
Wiem, widzę. O, kolejny. Ej, bo oni to przejmują.
Wiem, ale my nic możemy zrobić. My nie możemy ich, nie możemy ich z tego punktu wyprzeć.
Kurde. No i w ostatnim momencie, nie?
No i...
Było tak blisko, tak ładnie strzelałem.
No, snajperem to nie jesteś.
Nie no, parę killi zdobyłem nim, okej? Ile? Sześć killi nim zdobyłem w jednym życiu, więc to, to się szanuje. Snajperem kompletnie nie gram. Dobra, to teraz robimy cięcie i widzimy się jakby na kolejnej mapie. Dobra, no to wracamy po cięciu. Lecimy sobie Degroot Keepa, dalej.
Były problemy.
Jakie problemy? A, no tak, no bo mapę zmienili zupełnie na jakąś inną. Nie było Degroot Keepa, tylko jakaś inna.
Ogólnie była taka sytuacja, że tak patrzę, patrzę, ja patrzę na te statystyki, wiecie, w głosowaniu, tak jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, trzynaście.
To jest przykre.
Nie rozumiecie. Nie wiem, czy jakiś błąd bota, czy coś się stało.
W ogóle ja tak od ostatniego czasu zauważyłem. LOL! Co jest? Zone-shotowałem snajpera! <laughs> Zone-shotowałem snajpera!
Noszonym?
Tak.
O, ciekawe. Wiesz, ja nie chcę, ja nie chcę się martwić, co nie?
Powiedzcie, że nie będzie... Proszę.
Ale co nie będzie?
Proszę. Dobra. Nie, że nie, by, że nie będzie głosowania, że jest to, jest dobrze.
A. Nie, wiesz, ja nie chcę ci mówić, nie tak jakichś złych rzeczy, ale...
Dobra. Chodź. No.
Czy w sumie to nie wiem, czy to jest zła rzecz, ale jakiś twój znajomy dołączy do naszego czekania.
Eee, eee, nie wiem.
Dobra, chodź.
Ty, bo te snajpery mnie już obiły i to mocno. Pomoc.
Gdzie ty jesteś, bo ja... Ej, ty, ninja, złaź stąd. Ała!
Oni mnie nie widzą. Pa. Jep. Ej, czemu oni się... O, dobrze, pal się.
Bo uderzyłeś swojego. Dwa razy.
Nieprawda. Dwa razy uderzyłem medyka, raz uderzyłem mojego. Czy tam skunta, nie pamiętam już.
Skunks.
Dobra, no to gdzie ty jesteś? Dobra, widzę cię. Idę do ciebie.
Znaczy ja teraz zagrałem sobie snajperem, wiesz, bo <laughs> nie chcę mieć tym tylko.
E. A. No okej. Ale to by było dobre combo.
No tak, ale musielibyśmy cały czas razem latać, nie? I to było trochę cięższe do zrobienia.
Eee. <laughs> No, W T F! W T F! Jeszcze ile ich? Ha, i on całe H P sobie odnowił, no fajnie.
Co? Słucham?
Prawie za to i odnowił sobie całe H P, a mu dwa razy za pięćdziesiąt dwa i jeszcze się palił, nie? Czyli no tak za dwieście mógłbym mu dać prawie.
Mhm.
I widzę spaja przybranego za mnie, więc idę tam. Okej. Tutaj jest ten spy. A, dobra.
Ze strzały za sto dwadzieścia?
On sobie poszedł. Może była podpalona albo naładowany łuk.
Nie, ja trafiłem D D.
No to naładowany łuk miałeś.
Właśnie nie do końca.
Ho! Lol. Fuck. Za dużo klepią.
Tin, tin.
No what the fuck?
A przynajmniej ta mapa, ta mapa ma, ma jedną dużą zaletę. Fajną muzyczkę, kiedy ktoś przejmie, przejmie ten, dwa punkty.
Jaka? No. Kurde, szkoda, że tu nie ma wody. O, dobra, lecę, lecę z Hot Handem. To na pewno wygra nam grę.
Nie?
Hot Hand nam wygra grę. Co o tym sądzisz?
Mnie rzucili z muru.
Jak cię zrzucili z muru?
No, uderzył mnie gościu krytykiem, miałem do fingera, no i poleciałem w powietrze i spadłem za mury.
A.
I umarłem.
Jezus, co się tam dzieje? Ja się boję.
A właśnie. Bo w tym odcinku my tego nie mówiliśmy, bo ten, mówiliśmy to wcześniej, ale coś się zepsuło.
Co?
O tym, że będziemy robić ten, ten odcinek z top dziewięć najlepszych broni, w sensie wiecie, jedna broń do jednej klasy.
A, tak. Do każdej klasy.
Bo generalnie nagrywamy to już drugi raz i wreszcie coś się udaje.
No. No bo ten Groot Keep jest najlepszy po prostu, nie wiem, o co chodzi. Inne mapy są ble i Spy jest za mnie przebrany.
Nie można się bawić tutaj.
Weź go, bo zaraz kogoś zabiję, dobrze.
Widzę.
O kurde, ale go zmiotło, ale go zmiotło. I...
Znaczy wiesz, ja widziałem, że leciały dwie strzały ci za głową, nie?
Aha, okej. Dobra, weźmy grabki. Grabki? Może to będzie miało jakiś sens? W końcu większy damage, nie? Czego więcej chcieć.
Tak. Lepszy jest, kurde, Demoman i Czerpołomacz.
I co?
Czy jak to się wymawia? Jak, jak się wymawia to? Czekaj, jak, jak to było? Czerpołomacz? Czy jak to było? Czerpłamacz? Nie, jak to było?
Ale ten topór...
Tak.
A.
No wiesz, o co chodzi, ale jak to się wymawiało?
Tak, wiem.
Czekaj. Bo ja to powinienem gdzieś mieć w ekwipunku.
To było chamskie. On tak leciał, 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 chcę go walnąć, niego dostałem skryta one shota. No Pyro nie ma już dobrych broni. Dobra, biorę skunta. Ej, w sumie gilotyny można używać, czy nie?
Kurwa? Yy, można.
Dobra, najlepsze... Najlepsze combo, jakie istnieje w tej gierce. Ja to uwielbiam, zawsze grał, gram takim scoutem.
Czy za...
Full podkrwawienie. Pyk i pyk. Tylko nie trafiłem teraz gilotyną. Krwawienie skąd? To jest boskość.
Pewnie się teraz nakłada, co nie?
Co?
Pewnie się nakłada.
I, i Spy dostał.
Prawda?
Nie wiem, czy się nakłada, ale wiem, że to jest dobre i mocne.
Kiedyś się nakładało, więc nie wiem jak teraz. Chociaż powinno.
Pyk, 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 pyk. Zabiłem. Zapałowałem go. No nie, no wszyscy nie żyją.
Ja jeden żyje.
Tylko gdzie? Dobra, wywalę to wszystko.
Schował się.
I gilotyna moja spada.
Chyba, chyba koniec mapy.
Dobra, oto to by było na tyle w tym chyba krótkim odcinku.
O.
Także komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!
Cześć.